Hejka wszystkim, witam Was w następnym filmie na moim kanale. E, Dzisiaj e, e, jestem bardzo... No, wczoraj przyjechałam właśnie z wycieczki, co Was ostrzegałam, że nie będę nagrywać właśnie w te trzy dni, ale już powracam z nagrywkami. Tam wrzuciłam jeszcze dwa shortsy. No i teraz jesteśmy w naszej kolorowej gierce Star Stable Online, co mm, tym razem nie środowa aktualizacja, ale jestem całkowicie na innym koniu, co was pewnie zdziwiło, bo nie miałam takiego konia. A to właśnie takie y, pojęcie, że wczoraj go kupiłam, bo miałam Starcoinsy. Wczoraj go kupiłam i jeszcze jednego karego konia holenderskiego z irokezem kupiłam. E, e, więc ja chcę na razie tego dzikuska wytrenować i już ma, jak widzicie, siódmy poziom, a, ale na to nie zwracajmy uwagi, nie chcę w stajni dzikusek. E, więc e, ja szukałam e, w harmonogramie przed wejściem do gry e, właśnie dwudziestego dziewiątego stycznia i jestem w szoku, bo nie mogłam znaleźć w ogóle żadnego, no nic nie mogłam znaleźć, ale pewnie jestem ślepa, ale jeszcze sobie to, no to przejdziemy, ale to dopiero na końcu, chyba że mi się w ogóle nie będzie chciało, no to tak, no to nie będzie. Więc tak. I ja ogólnie um, bardzo Wam dziękuję za prawie już czterysta subskrypcji, ale mm, a jestem w ogóle w starym tutaj tle, co właśnie nie, nie chce mi się tutaj jeździć na sam wodospad Valedale, ale e, po prostu mm, tak. Ech, dzisiaj mi się nagle zachciało. E, no i od razu chcę jeszcze powiedzieć, że spotkania będą w S S O. E, często będą, bo jednak bardzo lubię, jak e, z kimś się spotykam, dlatego stwierdziłam, że zrobię tak tylko, że z wami e, z takiego spotkania.
E, tutaj jeszcze chciałam pow- powiedzieć, że... Co ja chciałam powiedzieć? Hmm. Że spotkania najczęściej będą na Honey Valley, bo jednak jestem na tym serwerze aktywnie. E, e, tak. Ogólnie bardzo Was przepraszam za live bez czatu, dlatego że ja po prostu nadal próbuję znaleźć e, sposób na to, żeby włączyć i na, mam włączony czat, ale nadal mi nie działa ten czat, dlatego bardzo Was za to przepraszam. E, I ogólnie jestem na nowym komputerze, macie całkiem inny ekran, widzę, że bardziej kolorowo jest na ekranie i ja myślę, że mnie też bardziej słychać, chyba że no jakby ja mam całkiem inny głos, tylko telefon mi zmienia właśnie na jakiś taki bardziej dziwny głos, e, dlatego że no nie wiem właśnie. Ja w mojej duszy czuję całkiem inny głos, taki bardzo ładny, ale ja nie wiem, czy to tak wychodzi, czemu tak to wychodzi w telefonie. E, dlatego bardzo was przepraszam za tego live'a. E, jeśli chcecie mieć spotkanie właśnie ze mną, no to zapraszam. Właśnie e, chyba będę mieć spotkania w Moorland, no bo jednak niektórzy mają już, a na razie niskie bardzo poziomy i nie mogę do różnych miejsc, miejsc, chyba że w Forcie Pinta, bo pewnie większość już ma Fort Pinta, no to e, będziecie głosować na społeczności. Czy chcecie e, w Moorland, czy w Forcie Pinta, chyba że jeszcze tam coś dodam e, innego, ale zobaczymy, e, jak to będzie e, wyglądać. Um, ogólnie skorzystałam z mojej listy y, imion dla koni. A jedynie co zmieniłam w innym imieniu dla właśnie tego konia, co wam mówiłam e, a na odcinku, e, to właśnie e, zamiast Tiger Bow e, nazwałam go Tiger Cake, czyli tygrysie ciasto. Myślę, że to troszkę dziwne imię, ale zaliczyłam sobie, zmieniłam i wzięłam imię na właśnie tego karego konia Batman i, i też sobie zaznaczyłam, że już takie imię mam. E, e, chodzi o to, że, e, no, że już wzięłam to imię.
I ja właśnie miałam problem, czy nazwać go inaczej niż właśnie ten Tiger, ale jednak stwierdziłam, że muszę mieć tego Tigera, bo yy, no i jednak, o, myszka mi się zacina, o, no nie mogę ruszać myszką, oj, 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 o, czekajcie, dobra, dobra, już, już e, udało się. Właśnie tak mi się ta myszka zacina. Mm, no właśnie w zadaniach trochę mi ta myszka przeszkadza, ale ostatnio się wzięłam z zadaniami i mam już prawie siedemnasty poziom. Ja naprawdę będę świętować, jak będę mieć dwudziesty. Tak. Jakby e, jedna osoba, co mi pisała, a że na lasku, to ja nie wiem, o jaki lasek chodzi, bo jakby dużo lasków jest, ale e, mi się wydaje, że to na Emerald Forest lub na Honey Valley będę e, właśnie na najczęściej. E, I teraz ogólnie gram sobie właśnie na Honey Valley um, i nie wiem jak wy, ale ja e, bym chciała z moją przyjaciółką wam nagrać filmik, ale niestety ona nie da rady. E, ale bardzo bym, wam bym prosiła, e, żeby e, właśnie pisać przywitania, tak jak kremówce kiedyś pisaliście przywitania, to teraz mi możecie wpisać przygotowania, przygotowania, no sorry, przywitania e, e, właśnie na film. Może, możliwe, że was, waszą odpowiedź wam dam. O, co się stało z tym ptakiem, przepraszam bardzo. On tak wyleciał. Nie wiem, wróćmy do tematu. I ogólnie y, ja będę z, y, dziękować y, trzem y, subskrybentom, ale zanim to, to jeszcze powiem, że tym trzema subskrybentami y, to mus- możliwe, że te osoby mi przyjdą y, jako wiadomość na telefon, że na przykład ktoś tam, jakiś, no, A ktoś e, mnie zasubskrybował, to mi to właśnie przychodzi na telefon. Później sobie zapiszę te osoby. E, będę zbierać te trzy osoby i później na film będę e, je brać. Dlatego e, ja będę e, właśnie i ja nie wiem jak wy, ale ja próbuję jeszcze włączyć wspieranie kanału, co mi bardzo będzie potrzebne, ale raczej się to się nie uda, tylko subskrybentom będę dziękować jak najbardziej. E, Subskrybenci, e, przepraszam tym, którzy nie e, wcześniej mnie, ale ja ogólnie to na początku filmu będę dziękować właśnie tym subskrybentom, a później przejdziemy do tematu. E, teraz w tej chwili, <laughs> bo czasem jak mam takie problemy, że jak ktoś mnie zasubskrybuje, to jednak mi to czasem nie przychodzi, więc czasem tak może być, dlatego ja bardzo za to bym przeprosiła. Ale mam nadzieję, że wszystkie, wszyscy subskrybenci będą przychodzić mi wiadomością do telefonu. Ja później będę sobie właśnie zapisywać, chyba że właśnie do filmu więcej osób mnie zasubskrybuje i będzie właśnie mi więcej wiadomości przychodziło właśnie do telefonu, że ktoś mnie inny jeszcze subskrybuje, a dlatego będę jeszcze dziękować innym subskrybentom, a dokładnie więcej będę dziękować większą ilością subskrybentów, nie trzem, tylko na przykład, nie wiem, pięciu, czterech. O to właśnie chodzi w tym. E, więc e, tak. O, coś tu się stało. No ogólnie próbuję właśnie e, zainstalować aplikację, w którą będę już normalnie na ekranie nagrywać i żebym miała mikrofon właśnie do rozmawiania właśnie z wami i żeby mnie dobrze było słychać. Może mi się uda ja tako, tako jako zrobić to, ale raczej mi się to nie uda, ale z, z, jak najbardziej zobaczę. Yy, yy, w ogóle i ja następnym filmie to ja będę właśnie yy, robić... A właśnie, zanim to, to jeszcze chciałam wam jeszcze informację o subskrybentach. Że jak nikt nie zasubskrybuje e, mojego kanału e, do następnego filmu, to e, właśnie nie będę Właśnie nie będę wtedy dziękować, tylko po prostu od razu przejdę do tematu filmu. A jak ktoś mnie właśnie zasubskrybował, a mi nie przyjdzie, to właśnie będę zawsze e, e, przepraszać na filmach e, za to. E, więc ja ogólnie e, tak. Hmm, mogłem powiedzieć jeszcze to szybko, co tam miałam, bo już zapomniałam, co miałam powiedzieć. He. Tak ogólnie to... To ja ogólnie bym też prosiła, żeby ktoś, jak chce e, udział w odcinku zabrać, to właśnie e, ja tutaj te osoby, które mi się zgłoszą, to możliwe, że na koło fortuny przynajmniej trzy osoby, jak mi się zgłoszą, a jak jedna w trakcie ten, to... A, właśnie. Jak w trakcie właśnie tego, co jedna osoba, to tą jedną osobę wybiorę do odcinka. I jeszcze jeden odcinek w trakcie, następny chyba, a to jest Star Stable Online, ale bez skoków. E, więc e, ja ogólnie bardzo bym bardzo chciała, bo ta inspiracja jest od kremówki i ja bardzo chcę zrobić znów to Star Stable i ja nie wiem, jak sobie poradzę, no ale e, tak. A, no i jeszcze chciałam opowiedzieć jeszcze na, na karteczce e, mój kod kluczowy, żeby wziąć udział w odcinku. E, no to wam się pojawi z boku. Jak widzieliście, na y, ekranie się pojawił kod kluczowy. E, jeszcze raz, e, jeśli ktoś nie zdążył, to kod to S E R dwa dziewięć zero pięć. E, ogólnie bardzo zapraszam, bo będzie ciekawie.
E, e, więc tak. Najmocniej zapraszam i e, właśnie chodzi o ten Star Stable Online bez skoków. To będzie e, z kulisami, e, tak, będzie z kulisami e, w dodatku, że będą bardzo mocne kulisy, e, więc bardzo zapraszam na ten film następny. Mm. Um, I ja ogólnie daj, dawajcie pomysły na odcinki, bo ja nie mam pojęcia, co a dokładnie dawać. E, e, więc e, tak. E, więc jeszcze Wam się pojawi jedna informacja na, na ekranie e, właśnie e, na temat właśnie tego Star Stable, ale bez skoków. E, od razu mówię, e, że jeśli ktoś mnie spotka właśnie na serwerze Honey Valley na odcinku, to można zapraszać do znajomych, bo możliwe, że przyjmę, ale yy, no nie przeszkadzać w odcinku, tylko właśnie yy, można się zapytać, czy yy, można zdjęcie. Ja oczywiście pozwolę yy, i yy, właśnie i uwaga! Jeszcze jedna informacja taka, że Star Stable bez skoków e, e, będę robić zadania e, i będę na przykład <laughs> skrzyczeć jak na jakąś osobę w S S O, jak na przykład S S O wiecie, jak na przykład, a ja czasem, no nie, nie, a jak, a jak um, na przykład jak robię zadania wtedy i będzie jakaś osoba, co na przykład poszukuje, nie wiem, lampki nocnej, bo się zgubiła i mówi, żebym pomogła y, szukać, no, no, żebym poszukała jej. I będą takie kulisy, co będę krzyczeć na tą osobę, że na przykład, to jest przykład akurat, y, że czemu on sam sobie tego nie poszuka, a mnie wszystko na to zatrudniają, czy coś w tym stylu. Ogólnie.
E, naprawdę, ja tutaj e, mam troszeczkę tych zadań jeszcze e, tutaj. E, widzicie tu ten e, wykrzyknik e, szary, to nie zrobiłam zadania takiego, co szukałam właśnie. Wiecie co? To jest, to wygląda tu ciekawie. Dlaczego ja mam tu wykrzyknik? Tu nie miałam nic. O Boże. Stres. Um, I właśnie e, kilka z tych zadań, co tutaj um, są, no to będziemy robić właśnie na e, tych Star Stable, ale bez skoków. I jak wiecie, e, jak oglądacie wszystkie odcinki e, Star Stable, ale bez skoków u Kremówki, no to ona robiła przysiady, ale w Star Stable Online. I ja to samo będę robić. Bardzo mi się spodobała y, właśnie y, ta seria, dlatego stwierdzę, że ja też ją chcę taką zrobić, bo myślę, że ja lubię robić kulisy i bardzo, no serio, ja bardzo lubię robić kulisy. Nawet gdy nie nagrywam, to ja sobie robię takie kulisy dla siebie, y, bo ja bardzo lubię robić. Więc ja nie wiem, co jeszcze tutaj powiedzieć, ale e, chyba będę się z wami żegnać. Bye!